Dzisiaj będziemy musieli zmieścić się przez ścianę, bo będziemy mieli taką małą dziurę i zobacz, ta ściana na nas leci. Musimy wskoczyć w odpowiednie miejsce, żeby nie spaść.
O, a co się stanie, jak nie damy rady tędy przejść? To bardzo jest wąskie.
No właśnie, mamy mega mało miejsca, zobacz, ten szlam na nas leci i to jest ta wielka ściana. Na szczęście są takie niewielkie dziurki, przez które możemy przejść.
To jest dosyć proste póki co, ale może ja bym cię tutaj zepchnął.
Nie, co ty robisz? Na szczęście nie możemy się uderzać, ale spokojnie, będzie jeszcze trudniejszy poziom, gdzie te wszystkie ściany będą super trudne i będziemy mogli się bić.
To akurat jest proste, ja sobie kucnę i to przejdę, ale nie, czekaj chwilę, ja spadnę!
Wow, co ty zrobiłeś?
Nie!
Luczek spadł do wody, o nie!
O, o, o.
Ja teraz zostałem, tylko że on może również wejść tutaj na górę, klikając w przycisk.
O.
Za to zobaczcie, ja mam troszeczkę więcej punktów, aż osiem, a Luczek tylko sześć. Kto pierwszy zdobędzie dwadzieścia pięć punktów na tej ścianie, to wygra.
Ja już wiem, jak to działa i ty zaraz spadniesz na dół, ty jesteś taki słaby.
Spokojnie, ja jestem dobry w te ściany, patrz na to, ale za to ty spadłeś na sam dół.
Eee.
Jaki ty jesteś słaby i straciłeś jeden punkt, ale chwila, teraz się pojawi jakiś super poziom.
Ba, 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 ba.
Nie, nic nie widzę.
Ja też jestem prawie że ślepy, tak mi się wydaje.
Ja nie widzę w ogóle, gdzie ty jesteś. Twoje ciało jest takie niewidoczne. Dobra, dawaj, przeskakujemy teraz tędy i chyba na razie nie idzie nam aż tak źle.
No chociaż czekaj, teraz znowu tutaj jest i wiesz co, wydaje mi się coś, że to leci coraz szybciej.
Tak ci się wydaje możliwe. Ja jestem pewien, że te ściany się robią coraz trudniejsze.
Tak, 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 tak.
Ej, za tobą właśnie!
A!
Jak ty tego nie zauważyłeś?
O, ja spadłem na dół, no nie, ty masz więcej punktów ode mnie.
I właśnie o to chodzi. Ja na szczęście nie spadłem. I czekaj, dostaniemy teraz kolejną rzecz, czyli jakąś super szybkość.
O!
Uważaj, to nam może utrudnić albo troszeczkę ułatwić te zadanie.
To jest proste, dzięki temu mogę sobie wybrać, którą dziurkę chcę, na przykład tutaj.
O, ja też tędy przeszedłem idealnie. Ej, nie idzie nam aż tak źle, ale wiesz o tym, że te ściany będą się robić coraz trudniejsze i coraz szybsze, a to oznacza, że bardzo ciężko będzie przez nie przejść.
Hehehe. Dawaj, spróbujmy może przejść kucając. Tak, zobacz, to jest takie fajne!
No tak, tutaj nam się udało, ale wiesz o tym, że nie każdą ścianę da się tak przejść.
O, o, nie, nie!
O, tutaj nawet była jakaś cyferka i o, o, czekaj, co się dzieje? Jakieś ryby mamy na naszej platformie.
Ja nic nie widzę, Pimpek, zaraz tutaj zlecę, czekaj, nie, to mnie uderza!
Co ty robisz? Ty już masz tak mało punktów, a ja jeszcze nie spadłem z tej ściany.
O.
Cały czas tutaj jestem na samej górze. Widzisz, jak nam dobrze idzie? Oj, uważaj, zaraz jest ściana za tobą. Bądź ostrożny, musisz się patrzeć w każdą stronę.
A! Nie, no ty jakoś oszukujesz, ty ciągle przeskakujesz tą ścianę, a to nawet nie jest trudne.
Ale czekaj, jak ja mam teraz przejść? A, teraz ja spadłem! Na szczęście wystarczy, że klikniemy w ten przycisk i jesteśmy znowu na tej platformie. I wiesz co, Luczek? Udało mi się to wygrać. Ja zdobyłem pierwszy więcej punktów od ciebie.
Ty po prostu grałeś na tej mapie, dawaj może na coś trudniejszego, tak żeby ta ściana cię zepchała!
W takim razie sprawdźmy, kto tak naprawdę jest lepszy, bo teraz te ściany są super trudne. Co to ma być? Tutaj są nawet jakieś inne bloki.
To są z grzybowego biomu, wiesz co, to na pewno mnie nie zatrzyma, a tutaj chwilę, a tu jest bardzo mało miejsca!
Nie, ja Spadłem na dół, ty też, te ściany są super trudne.
No.
Jak ja miałem przez nie przejść? O nie, czekaj, a ty mi zasłoniłeś nawet, ja prawie bym wszedł w tą ścianę.
Mówiłem, że to nie jest takie proste. Tutaj są takie zakamarki, że nawet myszka by się nie wcisnęła. Musisz dobrze wycelować.
O nie, to jest bardzo trudne, Luczek, jak my mamy to przejść?
Ha, ha, ha.
Dobra, ja pójdę tędy i tak w ogóle, jak my przeskakujemy w tym samym miejscu na tej ścianie, to jest o wiele trudniej, wiesz o tym.
Dlatego będę ci zasłaniał tylko chwilę. Co my teraz mamy zrobić? Nie, jak to przeskoczyłeś? O!
Ale uważaj, a musimy się patrzeć w każdą stronę, bo my nie wiemy tak naprawdę, w którym miejscu ta ściana wyląduje. Dobra, teraz też przeskakujemy i czekaj, ty tutaj spadłeś, serio?
Ja to chyba przegrywam, Pimpek. Ty naprawdę lepiej radzisz sobie. Nie, ja też spadłem.
A patrz, ile tutaj jest kurczaków, ktoś chyba w nim nas rzuca nimi. A nieważne, trudno. I ty serio jesteś taki cienki, chociaż czekaj, ała, my naprawdę możemy się uderzać, ty, nie spychaj mnie!
Ech. Teraz ja to wygram, bo jestem mistrzem w przechodzeniu w ścianach. Zostaw, nie uderzaj mnie!
No dobra, no to zobaczymy. Czekajcie, ja muszę też rzucić Luczka.
Hehehe.
A, wywalaj stąd! Ty mnie zrzuciłeś raz, więc ja ciebie też musiałem zrzucić.
No co?
I co jest, te ściany są super trudne.
Tutaj nawet jest ogień, Pimpek. Mamy teraz utrudnione zadania. Nawet nie widzę, gdzie jest ściana!
Jest teraz tak ciężko i musimy zdobyć sto punktów, żeby to wygrać. Na razie moja drużyna ma ich trzydzieści trzy, a twoja mniej.
Bo ty przynajmniej tutaj grałeś pewnie i dlatego tak ci dobrze idzie.
Ale nie, Luczek, to nie o to chodzi. Ja po prostu lepiej przeskakuję przez tą ścianę, a ty, no nie wiem, nie idzie ci aż tak dobrze.
Nom, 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 nom.
Ja nawet przyszedłem tutaj bokiem, a ty znowu spadłeś.
Wiesz co, Pimpek, pomlę, zaraz cię wyrzucę!
No nie, co ty robisz? Teraz te ściany są takie szybkie. Ty miałeś rację, że ten poziom się cały czas zwiększa. I nawet są jakieś tutaj króliki, one są chyba agresywne.
Padłeś, Pimpek, bo cię uderzyłem, leżysz!
No co ty cały czas mnie zrzucasz? Ja nie wytrzymam.
<laughs>
O nie, dobra, trzeba uważać. Te ściany są bardzo dziwne. Niektóre chyba mocniej nas odbijają od tych szlamowych ścian.
I one są takie szybkie, naprawdę, te tempo wydaje mi się, że jest coraz bardziej zabójcze. Ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, przecież to jest takie wielkie!
Spokojnie, damy radę na pewno, chociaż wiesz co, tak naprawdę mam ochotę cię zrzucić, ale dobra, nie zrzucajmy się, bo te ściany są w sumie takie trudne, że nawet bez nich i tak damy radę. I czekaj, co się teraz dzieje? Będzie jakieś utrudnienie? Ała, ktoś w nas nawala!
To pewnie ty zrobiłeś, Pimpek, taką broń i to we mnie strzela cały czas!
Nie, serio, to nie byłem ja, mówię ci, Luczek! Ała, ała, przestań mnie uderzać, my musimy razem to przeżyć. Jeju, dobra, jak my przechodzimy w tym samym miejscu w tej ścianie, to ja się naprawdę źle czuję.
Tak, i wiesz co, mi się coś wydaje, że kto wygra, ten daje drugiemu na przykład sto tysięcy robuxów albo kości.
Co? Jak to? Nie, ja ci nie mogę dać tyle rzeczy, bo to by było zbyt dobre. Patrz, ile tutaj jest tych ścian. A wiesz w ogóle, że te furtki można otwierać? I patrz, jak jesteśmy tak na kucaka, to chyba troszeczkę łatwiej nam to przejść, ale zaraz, ja nie mogę się teraz ruszyć. A, a na mnie poleciała taka wielka ściana.
O! A ja dałem sobie radę, widzisz to, Pimpek dalej tutaj sobie przeskakuje.
Nie, ja się cały czas ruszyć nie mogłem. Dobra, te ściany są akurat super ciężkie. Ja w ogóle nie wiedziałem, że one mogą być aż na takim wielkim poziomie, ale jednak mega jestem zdziwiony.
I wiesz co, ja ci idę w łeb w łeb, bo ja to chyba wygram, tak mi się wydaje.
No nie, jak ty to Przechodzisz, ty jesteś za dobry. Ja też muszę chyba teraz kucnąć i...
Hehe.
A, no nic nie widziałem, to wszystko twoja wina!
Nie. Ty masz po prostu duży tyłek, tak? I robisz bąki.
Co? Ja w ogóle jestem bardzo chudziutki w porównaniu do ciebie. Ty zjadasz same hamburgery, więc nie wiem, kto jest taki chudy.
Uuu. Uuu. Ty naprawdę mnie disujesz, a czekaj, a nic nie widzę!
Ja też nie widzę, że tu wszystko było na czarno.
No.
No nie mogę, teraz dalej nie widzę nawet skąd ściana idzie. A, to jest takie ryzykowne, tutaj jest!
Dobra, Pimpek, uwaga, nie, ta, ta ściana cię zrzuciła!
Naprawdę, co ty ze mną robisz? Ja cały czas muszę tutaj wchodzić i niegdzie tutaj jest niby jakieś przejście ze ściany. No po prostu z tobą nie wytrzymam. Jak ty mnie ciągle zrzucasz, to ja nie mogę ani razu przez to przejść.
Ty mówiłeś, że jesteś dobry w tą gierkę, ale póki co to ty przegrywasz, patrz, mam więcej punktów od ciebie.
Ale to jest bardzo mało punktów. Co ty w ogóle mówisz? To jest jeden punkt różnicy i prawie by mi się nie udało. Bo wiesz co, niektóre ściany są bardzo trudne i po prostu ciężko przez nie przeskoczyć.
A ty oszukujesz, chodząc tak po bokach, patrz, to powinieneś tak spaść jak ja.
Nie no, Luczek, co ty mówisz? Tutaj można normalnie tak przejść. O, zobacz, tędy jest ściana i w sumie chyba odkryłem taktykę, jak lepiej przez te ściany przejść. Jak będziesz się patrzeć tak z tyłu, to chyba troszeczkę lepiej widać. O, coś takiego, ale zaraz, czemu tutaj nagle pojawiły się płomyki? One chcą nas rzucić!
No nie, one są naprawdę bardzo palące, wiesz co, mamy ciężkie zadanie, szczególnie, że ta ściana się chyba przyspiesza.
Ała, ała, co ty mówisz?
Nie, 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 nie.
Ona jest coraz szybsza, nie wytrzymam, Luczek, mamy już po pięćdziesiąt punktów, ale to i tak jest dosyć mało. Dobra, może przeskoczę tędy, o, raz mi się udało i teraz też.
Uuu. Dobra, musimy się na maksa skupić, chociaż nie, ty musisz to przegrać, pom, uderzam cię!
Ała, co ty zrobiłeś? Prawie bym spadł, ja ciebie nie uderzyłem, nie rób tak.
<laughs>
Poczekaj, teraz przejdziemy może tędy bokiem i nie wierzę w to, chyba jakaś kolejna pułapka. O, o, mamy problem.
To mi wygląda na jakąś dżunglę i nie widzimy, jak tutaj podchodzą bloki. Nie, to jest ciężkie!
Ale chyba też nie możemy stąd wypaść, więc to nie jest aż takie złe. No dobra, ale to się szybko skończyło akurat i teraz musimy idealnie tutaj stanąć. W sumie ta ręka jest dosyć mała. Przestań mnie zrzucać!
Haha, wygram to, Pimpek, i ty mi dasz robuxy, no nie spadliśmy razem!
Ja nie wytrzymam z tobą, Luczek, serio, co to ma w ogóle być?
To...
Ja cię ani razu nie uderzam, a ty sam spadasz.
No.
To nie mogę z mojego kolegi. Ale dobra, zobaczmy, czy teraz przez to przejdę. Hops, musiałem to przeskoczyć i tak, pięknie przeskoczyłem, ale Luczek też.
Uwaga, wielki skok!
Uuu, co to było? Nie no, nie gadaj, ja akurat, no nie udało mi się, spadłem na dół, ale uważaj, ty, co ty masz nad głową jakiś baner? Ja też go mam ze słonecznikiem!
To chyba nam utrudnia troszeczkę zadanie, bo mamy dłuższą głowę, musisz dać ją w dół, tak jak ja, zobacz!
O nie, serio? Dobra, to w takim razie poczekaj sekundkę, otworzymy to i o, dobra, moja głowa, na szczęście chyba wszystko z nią w porządku, ale uważaj, ta ściana jest taka trudna, jak ja przez to mam przeskoczyć, o, coś takiego, a ty spadłeś.
O! No naprawdę ty cisnąsz sobie bekę ciągle ze mnie, dobra, chodź tutaj, Pimpek!
Ja mam więcej punktów, Luczek, zaraz to wygram i wtedy ja zostanę mistrzem ściany, a nie ty, ale zaraz, nie, Uważaj, tutaj jest jakaś sieć.
No nie!
Troszeczkę ciężej nam przez to przechodzić. Musimy być ostrożni.
I chwilę, o, tu by mnie prawie rozwaliło, ale na szczęście jestem czujny. Patrz, teraz leci znowu to samo, ja muszę tutaj przejść z boku.
No nie wytrzymam jeszcze chwila tych ścian i naprawdę mnie zdenerwuje, ale sorry, a ty stoisz tak na rogu, musiałem cię zrzucić, ty mnie zrzucałeś ze sto razy, a ja chyba ciebie zrzuciłem teraz trzeci raz.
Bo ty jesteś naprawdę niedobrym kolegą, a ja znam taktykę na tą grę. Wystarczy, że o, ustawimy się na rogu mapy.
Nie, to tak nie działa, dobra, muszę to przetestować, jak to na rogu mapy.
O.
Ej, ale zaraz jest jakieś, ała, też strzał, ktoś na nas nawala!
To pewnie szkielety wkurzają się, że my tak dobrze skaczemy. Dawajcie na Pimpka!
Nie mogę w to, nie rzucajcie w Luczka strzałami, tak, on potrzebuje więcej strzał i faktycznie przytuliłeś aż trzy strzały koło siebie, widzę to.
Co? Oj. No, a one mnie troszeczkę bolą i czekaj, dobra, przynajmniej nie obrywam przez nie ścianą.
Ale ja w sumie też nie obrywam, a dostałem też, też takie trzy strzałeczki w moim ciele i jak ty ciągle spadasz?
A,
Wiesz co, ta twoja taktyka, żeby się trzymać w rogu mapy chyba nie działa.
a właśnie, że działa, <laughs> haha, bo spadłem i cię zrzuciłem, ale było to łatwe.
Nie wierzę w to, ty wykorzystałeś moją słabość. Teraz otworzę może tą furtkę i szybko, o, mamy bardzo mało miejsca.
Hmm.
Tutaj jest naprawdę wąsko i czekaj, znowu jakieś ryby tutaj wpadły. Ty, czy ty nie widziałeś tej ściany? Ona cię tak tutaj zrzuciła, co to w ogóle było?
Bo to leci coraz szybciej, ja nawet nie wiem, jedna się kończy i druga już zaczyna, zobacz.
Tak, bo ty musisz mieć oczy dookoła głowy. Jak widzisz, ja tutaj z tyłu cały czas widzę wszystko. W sumie nawet, ej, co ty zrobiłeś? Lepiej właśnie patrzeć z tej perspektywy na te ściany.
E. A, czyli ustawić się dalej, no to jest dobry plan, tylko ja muszę z tobą wygrać, lecisz!
No nie wierzę w to, prawie bym tą ścianę przeszedł.
<laughs> O.
To wszystko twoja wina. O, nie wytrzymam, ale a, tutaj jest ogień, uważaj!
O! Musimy przeskakiwać przez te szlamy, bo nie inaczej nam tutaj przegramy!
No mówię ci, że to przegramy, a wtedy to się źle skończy.
O, o nie.
I czekaj, o nie, nie udało mi się. Ja już mam bardzo mało życia, ale Luczek, brakuje mi praktycznie dziesięć punktów i to wygram!
Nie no dobra, ja to muszę wygrać, Pimpek, patrz jak ja lecę.
A ja zginąłem! Ale na szczęście jestem z powrotem i jeszcze jakimś cudem żyję. I czemu tutaj jest tyle wieśniaków? Łatwością to i tak przejdę!
Tobie brakuje trochę więcej punktów niż dziesięć i ja cię dogonię.
Nie ma takiej opcji, ja muszę to wygrać.
Ja, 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 ja.
Proszę, dajcie mi wygrać ściano.
Tak.
Ja jestem najlepszy w tej dziurze. Patrz, jak ja tutaj wchodzę normalnie. Ja jestem chudziutki, a ty jesteś mega gruby, chociaż na razie ci się nieźle udaje.
Dobra, zaraz naprawdę cię zrzucę jeszcze raz i nie przegrasz tego.
Nie, no proszę cię, ja już nie zrzucam cię.
No.
No dobra, raz cię uderzyłem, ale ty jesteś takim słabeuszem. No nie mogę z ciebie. A, no co to miało być?
<laughs> Ups, chyba ta ściana cię zrzuciła, ty nie dajesz sobie rady.
To nie jest wina ściany, tylko twoja wina. O nie, a może pomożemy tym wieśniakom, bo oni też spadają na dół. Nie, co wy robicie?
O, oni deadly. Dobra, oni nie potrafią akurat skakać, bo wieśniacy są od wymieniania emeraldów, a nie od skakania.
No właśnie, ja się próbowałem z nim wymienić, ale coś mi tutaj nie zadziałało. Patrz teraz, ojeju, obracasz się z każdej strony. Ja już mam taktykę taką, że patrzę się tutaj z tyłu i wtedy widzę wszystko. Tak jest chyba lepiej, widać po prostu więcej i z każdej strony, gdzie tak naprawdę leci ta ściana.
Ja ją przeskakuję, dobra, ty mnie podrabiasz, weź wypad na dół zrób.
Ała, ała, co ty Zrobiłeś? Nie rób tego, Luczek, bo jeszcze zaginiemy przez te strzały. Okej, dobra, ta ściana była akurat mega prościutka i lecimy w łeb w łeb. No, co ty robisz? Jeszcze raz mnie rzucisz, a się wkurzę.
A co, może się popłaczesz, ty jesteś taki słaby. A i spadłem ja też.
No co jest? My obydwaj spadliśmy, bo te ściany są bardzo trudne, a dziury się robią mega malutkie. Ja chyba wiem, trzeba kucnąć i skoczyć. Nie, nie dało rady.
O, Pimpek, ty tutaj oszukujesz, ty próbujesz wygrać i wprowadzać mnie na błąd, ty jesteś najgorszy.
Nieprawda, Luczek, ja sobie nieźle gram, bo ja naprawdę potrafię unikać tej ściany. Widzisz, jakie robię wygibasy, żeby tylko w nią nie uderzyć.
O.
<laughs> Hehe, ja jestem mocny w przeciwieństwie do ciebie.
To patrz teraz, pół, przeskakuję tą ścianę i co, ty kopiujesz moje ruchy?
Nie no, ale ta ściana była prosta, no przestań mnie w końcu bić. Jak jeszcze raz mnie uderzysz, to naprawdę coś się stanie.
<laughs>
I czekaj, a tutaj mamy bardzo dużo takich zielonych liści, one nam mogą pomóc.
Przed chwilą daliśmy radę i wiesz co, o, tutaj jest ciężko, ale spokojnie, patrz, ja wejdę na ten listek i podskoczę sobie.
No jakim cudem ty to zrobiłeś? Ja też próbowałem skakać i mi akurat tak nie zadziałało jak tobie. Chyba ta ściana jest jakaś mega dziwna, ona faworyzuje ciebie.
Tylko ty masz bardzo mało punktów, znaczy dużo, ja muszę cię zepchnąć.
Ja cię kręcę, dobra, jeszcze raz mnie uderzysz, a serio się zdenerwuję. Teraz możemy się zepchnąć dopiero jak będziemy mieli dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, dobra?
Nie, no nie, nie wchodzę w to, Pimpek, ja muszę to wygrać, mam osiemdziesiąt siedem, czyli bardzo mało.
No ja nie mogę, dobra, w takim razie, skoro ty cały czas mnie spychasz, to teraz ja się tobie odwdzięczę, wywalaj stąd!
O! A! Nie! Dobra, ty naprawdę mnie zaczynasz denerwować, ale już tak na maksa, na serio po tych wszystkich disach.
O nie, chodź tutaj, dobra, cały czas cię atakuję, o nie, tu jest jakaś ściana, muszę teraz przejść przez środek, ty idziesz tutaj z boku, myślałem, że w tym samym miejscu co ja, ale i tak cię zrzucę, nie ma punktu.
A! Ty naprawdę igrasz sobie z losem, Pimpek, a masz, lecisz!
Jak to nie, proszę, mam dziewięćdziesiąt osiem punktów, a Luczek dziewięćdziesiąt jeden, on to zaraz wygra!
A, bardzo dobrze, cały czas się będę zrzucać i ja sobie będę to wygrywać.
O nie, nie pozwolę ci na to, bo teraz rzucę z siebie, czy ty nie widzisz, że tutaj leci ściana?
O!
Cyk, mam dziewięćdziesiąty dziewiąty punkt i uwaga, ostatnia ściana i to wygram!
Nie! Nie! Czy ty w tym momencie zdobyłeś sto punktów?
Zgadza się, Luczek, bo ja ostatecznie okazałem się lepszy w skakaniu przez te ściany.